Wiecie, czego mi brakuje w życiu? Niebieskich drzew. A mówiąc dokładniej, drzew z niebieskimi liśćmi lub igłami. Albo nawet też z korą, bo czemu nie? Liście ogólnie mogą mieć wiele kolorów. Najczęściej są zielone, a w jesieni robią się czerwone, żółte, pomarańczowe i inne takie ciepłe kolory. Ale liście nigdy nie robią się niebieskie. I ja uważam, że to jest słabe. My zasługujemy na niebieskie drzewa. Takie normalnie jak z bajki, czy z, jakiejś, e, z jakiegoś świata fantasy. Takie naturalne, niebieskie drzewo, a nie, że ktoś sobie przyjdzie, pomaluje je na taki sposób i siema. Jak myślicie, dałoby się stworzyć takie niebieskie drzewo? Ja mi się wydaje, że musi się dać. Ludzkość stworzyła sztuczną inteligencję, która za ciebie zrobi zadanie domowe, a nie zrobiła jeszcze drzew z niebieskimi liśćmi? No ktoś musi je w końcu zrobić. Może Elon Musk by się tym zajął. Ej, Elon, pierdol A I i te swoje auta. Niebieskie drzewa. To jest to, nad czym musisz teraz popracować. Jak to zrobisz, to zobaczysz, ludzie będą cię kochać.